Cześć wszystkim! Wow!
Oh.
To dopiero lody. Ja też chcę takie. Kto to jest?
Wow.
No hej, witaj piękna, jak leci? Jaki przystojniak. Zamurowało cię? Dobra, myślę, że to doskonały pretekst do zjedzenia lodów. Wstydź się, to moje! Ojej, wszystkie lody dla mnie. Ekstra! Jak mogłeś podkradać moje jedzenie? Jakie to jest pyszne! Kto to zrobił? Dlaczego jesteście takimi złodziejami? Dam wam nauczkę. Tylko spróbujcie jeszcze coś ukraść.
Hmm.
Proponuję, żebyśmy szybko sprawdzili, co jest w środku. Zgadzam się. To wszystko? Jedno ciastko dla naszej trójki?
Um, uh,
Jakoś mało, nie? Co robimy?
Hmm. Okay.
Chyba wiem. Nadszedł czas, aby wyciągnąć karty. Kurczę, nawet nie spróbuję. Masz pecha. Chyba że zrobię to szybko. Nie, nie. Nie dotykaj naszego ciastka. Teraz ja wyciągam kartę. Hurra, mogę je ugryźć. No to oznacza, że ja będę musiała je polizać. A tak chciałam je zjeść. Tylko ja mam szczęście. Chociaż mam pewien pomysł. Samantha, może ja zacznę? Śmiało, i tak nie możesz go zjeść. Może nie mogę go zjeść, ale mogę wylizać najlepszą jego część, biały krem. Co? Nawet nie zostawiłaś go dla mnie? Nie martw się, specjalnie dla ciebie przygotowałam trochę śliny. Proszę bardzo, smacznego. Możesz już jeść.
Come on!
To straszne, to takie obrzydliwe. Fuj, czuję się, jakby pies polizał mnie po buzi. Ej, a co to ma wspólnego ze mną? To jest ohydne. Czas sprawdzić, co tam jest. Mogę ja? Zobaczmy, co tam jest. O nie, to chyba kaktus. Może będzie czekoladowy. Trzeba to sprawdzić. Nie, to boli. Jest prawdziwy. To straszne, to igły. Wiem, jak mogę ci pomóc. Tak się składa, że mam przy sobie kilka plastrów.
Ouch.
To jest dokładnie to, czego teraz potrzebujesz. Dzięki, Jack, jesteś prawdziwym dżentelmenem. Wygląda na to, że nadszedł czas, aby wyciągnąć karty.
Okay.
Tylko nie to. Hurra, wygrałam! Nie dotknę go! Ojej, a ja będę musiał go polizać. A ja muszę go ugryźć, to okropne. Tak, zwłaszcza, że zaczynasz. Ja? Dlaczego ja? Ty jesteś pierwszy. Nie, ty. Jak dzieci. To jest twoje, nie, twoje. Stop!
Mam tego dosyć. Dlaczego nie załatwicie sprawy w prostszy sposób? Zagrajcie.
Okay.
Dobry pomysł, gramy. Chyba wygrałam. No więc Jack, będziesz pierwszym, który poliże to paskudztwo. Przynajmniej tak jest sprawiedliwie. To naprawdę boli, aj! Ojej, biedny Jack. Dajcie spokój, to był żart. Język nie jest prawdziwy. Głupi żart. A teraz musisz polizać kaktusa na serio. No dobrze, spróbuję. Chociaż po co ryzykować? Mam pomysł, jak sprawić, by kaktus był zupełnie nieszkodliwy. Dzięki temu nie będzie kłuć. Ej, ostrożniej! Wszystko leci prosto na nas. Jestem cała pokryta igłami. Nie narzekajcie, przynajmniej teraz mogę w spokoju polizać kaktusa. A Amber może go ugryźć. Dobra, daj mi go, spróbuję. Nie biorę w tym udziału, ale wciąż jestem cała w igłach. Fuj, nawet ogolony kaktus smakuje obrzydliwie. Jest ohydny. Dlaczego znowu ja? Co to ma wspólnego ze mną? Ojej, przepraszam. To wszystko jej wina. Co to za zapach? Wydaje mi się, że zapach wydobywa się spod pokrywki. Musimy się dowiedzieć, co tam jest.
Okay.
O, tego właśnie się bałem. To ryba. Fu, ohyda. I to paskudna ryba. Dobra, losujemy karty.
Oh no!
Będę musiał ją polizać. Hurra, ja nic nie muszę robić, jestem szczęściarą. Co to było? Nieważne.
Okay.
Czyli ja muszę ją ugryźć. Nie, nie zgadzam się. Tak, tak. To trudniejsze niż myślałem. Boję się, ale muszę. Mogę to zrobić, jeszcze tylko minutka.
P U.
No nie będziemy tyle czekać, pomogę ci. No ale zabawne. Fu, ohyda. Jak mogłaś? Odegram się. Proszę, jedz swoją rybę. Gryź. Co zrobiłeś? Nie byłam na to gotowa. Będę chora. Fu, jak to śmierdzi. Ale to nie wszystko. Masz jeszcze całe pół ryby. Odczepcie się ode mnie. A, to bolało. Dlaczego to zrobiłaś? Otwórzmy razem. Dobra. Jaki ogromny tort. Chcę go zjeść.
Jeszcze nie teraz, najpierw karty. Już czekają, bierzcie. Super, mogę polizać to wszystko. Hurra, ja będę go jeść. Kurczę, ja nic nie będę robić. Chociaż czemu miałabym cierpieć? Ja też mogę spróbować ciasta. O, jest pyszne. Mogłabym jeść ten tort do ostatniego okruszka. Trzymaj się od niego z daleka. To nie jest twoje ciasto. Chciwusy, moglibyście się podzielić. Dla nas samych nie wystarczy. Mógłbyś się zatrzymać? Właściwie to też jest moje ciasto. Jakie to pyszne. Dosyć! Trzeba się dzielić.
What?
Co ty? O, mam jeszcze trochę ciasta na nosie. Super. Miałeś rację, tort jest niesamowity. Samantha, może podzielisz się z nami? Jeszcze czego? To moje ciasto, zrozumiano? Tak? No to smacznego. Co ty zrobiłeś? Dopadnę cię. Pożałujesz tego. Niepotrzebnie to zrobiłeś. Ej, nie trafiłaś. Przesadziłaś. Myślę, że dobrze na tobie wygląda. Ciekawe, co jest w środku? Ups, to chyba niezbyt dobrze smakuje. To okropne. Ochyda. Straszne.
Please!
O nie, a ja go muszę zjeść. Hurra, ale fart. A co ze mną? Dobra, polizanie tego sera nie będzie takie trudne, jeśli zacisnę nos. To naprawdę nie jest takie straszne. Co się stanie, jeśli zdejmiemy spinacz? Sprawdźmy. Fu, to jest obrzydliwe. Oddaj mi moją ochronę. Jack, teraz ty. O nie, nie mogę tego zjeść.
Okay.
To obrzydliwe.
P U.
Ale będziesz musiał. Dlaczego to właśnie ja mam pecha?
Oh no! Ew, gross!
To jest takie paskudne. Nareszcie świeże powietrze. Zgadzam się. Za wcześnie się cieszycie, nie czuję się najlepiej. O nie, znów ten smród. Pomóżcie mi! Przewracam się, ratujcie mnie! Ups, to nie moja wina. Przyjrzyjmy się razem. Fajnie, huba buba. Tak, pozostaje tylko wyciągnąć karty. Co ja mam?
Kurczę, nie będę mógł nawet polizać.
Okay.
A ja będę żuła gumę, ale ekstra. Będę lizać? Gumę przecież trzeba żuć.
Uh, um.
Łap, zaczynasz. Dobra, mam nadzieję, że smakuje naprawdę dobrze. No to spróbujmy.
Bingo!
Myślę, że najlepiej poczuję jej smak, jak poliżę ją po całej długości. Zepsujesz mi gumę! Może wystarczy? Daj mi to! No i proszę, jest cała w ślinie. Przynajmniej była dobra. Nie, nie będę tego żuła, to jest obrzydliwe. Ej, a co ja mam z tym wspólnego? Fu, co za ohyda. Co to ma być? Nie chcę tyle czosnku. Mary, mamy ogromnego pecha. Co? Ja też mam czosnek. Rany zaraz zwymiotuję, to takie obrzydliwe. Dziewczyny, macie pecha, nie zazdroszczę wam. Ja jestem szczęściarą, zobaczcie co mam. Tylko jedną główkę czosnku. Mogę ją zjeść w mgnieniu oka. Jeszcze się z nas nabijasz? W takim razie zaczynaj. Z łatwością. Tylko najpierw trzeba go obrać. Do tego potrzebne są tylko moje ręce. Wow, jesteś naprawdę bardzo silna, szacunek. Teraz spójrzcie, jak jem bez mrugnięcia okiem. Patrzcie i uczcie się. Ojej, fu, to jest obrzydliwe, co za ohyda. Teraz będę śmierdzieć. Nie, nie zamierzam jeść tej obrzydliwej rzeczy. Ale musisz, takie są zasady. Poza tym mam pomysł, jak nakarmić cię tym czosnkiem. Mam nawet specjalne urządzenie. To ułatwi sprawę. Dlatego otwieraj buzię, czeka na ciebie czosnkowy posiłek. No to wkładam go do środka. No otwieraj buzię. Nie, nie mam zamiaru. Otwieraj buzię, Chelsea. Właśnie tak, gotowe. To jest obrzydliwe. Nigdy nie jadłam niczego gorszego. Nie czuję się najlepiej. I my też. Ten czosnek za bardzo śmierdzi. Lepiej pożuj gumę. Wiem, mam tu trochę. Wspaniale, dzięki, naprawdę się przyda. To jest to, zapach zniknął. Cieszę się, że ci pomogłam. Teraz moja kolej na czosnek. Ale po co to jeść? Mam lepszy pomysł. Patrzcie, teraz to już nie czosnek, a naszyjnik. Przy okazji jest całkiem ładny.
Boogers.
Nie wykręcaj kota ogonem. Bez względu na to, co wymyśliłaś, i tak będziesz musiała go zjeść. A więc dalej, zrób to szybko. Jesteście takie nudne. Jeśli tego chcecie, to oczywiście go zjem.
Ale w nieco inny sposób. Mam świetny pomysł. Do tego celu wystarczy zwykła szklanka. I teraz ta szklanka pomoże mi pozbyć się łusek. Wystarczy nią potrząsnąć. Właśnie tak. Gotowe! Teraz czosnek nie jest taki straszny do jedzenia. Zaczynamy! Oj, fu, to jest ohydne. Oczyszczony też smakuje paskudnie.
No! What?
Fu, śmierdzi w całym pokoju. Nic się nie stało, wiem, co z tym zrobić. Ten odświeżacz powietrza nas uratuje. O, to naprawdę działa. Tyle, że Mary nadal śmierdzi. Czujesz? Tak, źródło smrodu jest w jej ustach. Ale to nie problem. Odświeżacz powinien załatwić sprawę. Znowu zadziałał, super! Tak, rzeczywiście. Teraz nie śmierdzę, tyle że ten odświeżacz smakuje gorzej niż czosnek. Czego się nie zrobi dla dobrego zapachu. Lili, twoja kolej. Tak? Czy na pewno muszę? Dobra, zaczynam. Patrz, to obrzydliwe, ona zjada cały czosnek naraz. To niemożliwe.
P U!
Nic nie jest niemożliwe. Nie mogę na to patrzeć.
Oh no!
Obudź się, już prawie skończyła. Tak, skończyłam. To było piekło. Wygląda na to, że teraz piekło czeka także i was. A, fu! Musimy zlikwidować źródło tego obrzydliwego zapachu. Wiem, akwarium. Nie, wypuśćcie mnie, błagam, nie mogę oddychać. Poleży przez kilka minut, a potem się obudzi, a my wreszcie możemy się zrelaksować. O kurczę, mam tylko jedną puszkę coli. A ja mam o wiele więcej. Spójrz, nie mieszczą się nawet w kadrze. Masz więcej? Nie rozśmieszaj mnie. Widziałaś w ogóle moją wieżę z puszek coli? Możecie mi zazdrościć, dziewczyny. Tak, Lili ma zdecydowanie największego pecha ze wszystkich. I co z tego? Przynajmniej będę pierwszą, która ją wypije. Pyszności, muszę tylko rozprawić się z puszką. Gotowe! Jedno uderzenie i po niej. Ekstra. Ale o wiele fajniejsze jest to, że teraz moja kolej na picie coli. Najpierw muszę otworzyć wszystkie puszki. Coś długo je otwierasz. Ale to pewnie świetna zabawa. Chcę po prostu cieszyć się momentem otwierania tak wielu puszek. Ale nie martwcie się, wypiję je wszystkie bardzo szybko, bo mam ogromną słomkę z całą masą końcówek. To zresztą mój własny wynalazek. Spójrzcie.
Ale pyszności. Rewelacja. No i po wszystkim minęło kilka sekund. Co za beknięcie! To obrzydliwe! Daj spokój, nie marudź. Lepiej pij swoją kolę. Dokładnie. To jest naprawdę super. Nie rozumiem tego. Co tu robi puszka Pepsi w wieży coli? To nie jest miejsce dla niej. Co ty robisz? Ta wieża nas prawie zabiła. Nie zrobiłam tego specjalnie. Dobra, dziewczyny, nie gniewajcie się. Nadszedł czas, aby cieszyć się smakiem tej niesamowitej coli. Twój żołądek nie ma dna? Jak możesz zmieścić w nim tyle napojów gazowanych? Nie wiem, ale coś aż prosi się, żeby wyjść na zewnątrz.
Hey!
Wow! Zmiotłam wszystko z powierzchni stołu! Niesamowite!
Oh, hey!
Spodobało mi się. Okej. Bardzo lubię granaty, zwłaszcza gdy jest ich tak dużo. Raz, dwa, trzy... Dobra, jest ich dużo. A ja mam tylko jednego, to niesprawiedliwe. A widziałyście moją górę granatów? Nie mogłabym zjeść tylu w ciągu całego życia. Skoro mam tylko jeden owoc granatu, myślę, że zjem go jako pierwsza.
Hmm.
Tylko najpierw trzeba go rozciąć. Tylko nie rób nam krzywdy. Nie martwcie się, chcę tylko pokroić granat. Teraz muszę tylko wymyślić, jak wydostać stamtąd te wszystkie ziarna. Nie udaje mi się.
Hmm.
A, wiem. Potrzebuję zwykłej pensety. Spróbujmy. Okej. To pyszne! I nie pobrudzisz sobie rąk. Spójrzcie, penseta jest idealna. Trzeba wydobyć wszystkie nasiona. Pospiesz się, oglądanie tego jest bardzo nudne. Wy się nudzicie, a ja się świetnie bawię. Zwłaszcza gdy wyobrażam sobie, jakie jem. To jest nie do zniesienia. No dajcie spokój. Skończyłam. Teraz pozostaje tylko zjeść te wszystkie pyszne ziarenka. Rewelacja. Mary, teraz twoja kolej.
Come on!
Hurra, nareszcie! Jak się otwiera ten granat? Jest taki twardy. Może po prostu jesteś bardzo słaba. To nieprawda, nie jestem słaba. Mogę otworzyć te wszystkie granaty gołymi rękami. Wow, to dopiero jest moc.
Um. Uh.
Wyglądasz dość przerażająco.
Excuse me?
Nawet nie macie pojęcia, jak to dobrze smakuje. To jest magiczne.
Au, to boli! Nic się nie stało, przejdzie ci. Powinnaś zobaczyć swoje zęby, są tak czerwone jak owoc granatu. Przestań się śmiać i lepiej jedz swoją porcję. Właśnie, mam przecież całą stertę granatów. Lili, daj mi tę rzecz, szybko. Rzecz? Jaką rzecz? Lili, nie bądź głupia. Nóż! Potrzebuję noża. Trzeba było tak powiedzieć, proszę bardzo. Dzięki, teraz mogę pokroić granat. Dlaczego tak dziwnie go tniesz? To niewygodne. Wiedziałam, że będziecie chciały wiedzieć, dlaczego go tak kroję. Za chwilę użyję pewnego urządzenia, które niedawno kupiłam. Tylko spójrzcie. Tutaj kładziemy granat, naciskamy i podstawiamy szklankę. W ten sposób można uzyskać pyszny sok. Mam mnóstwo granatów, więc z pewnością wystarczy na szklankę soku. Jestem pewna, że będzie absolutnie pyszny. Zużyłaś tyle granatów na jedną szklankę soku? Ale jakiego soku? No to spróbujmy. O, jest pyszny.
Ew.
I bardzo kwaśny. Fu, ale co dziwne, podoba mi się to. Zamierzam wypić całą szklankę za jednym zamachem. Patrzcie. Jesteś szalona. Nie jestem. To po prostu bardzo smaczny i zdrowy sok. Czy to nasz pierwszy posiłek? Wspaniale! Wow, tort jest ogromny! Z chęcią bym ugryzła kawałek, ledwo się powstrzymuję. Spróbujmy go szybko. Nie spiesz się, Julie. Jeszcze nie spojrzeliśmy na karty. Trzymaj. Alex ma rację, zacznijmy od nich. Wspaniale, mogę polizać tort. A ja go ugryźć. Czyli ja nie mogę robić nic. Kurczę. Dajcie mi chociaż spróbować kremu. To wbrew zasadom, Julie, nie wolno! Mmm, pyszności. Nie waż się tego robić więcej, bo nie będę miał co lizać. Super, jest naprawdę pyszny. Chcę więcej. Wow, jak dużo kremu. Można go lizać bez końca. Wystarczy, Alex. Teraz moja kolej. Mila ma rację. Wystarczy ci na dzisiaj. Oj, wysmarowałem sobie nos kremem. Będę miał na później. Nie wiem jak wy, ale ja mam co jeść. Boże, jakie to jest pyszne. Teraz na pewno mnie nie zatrzymacie. Nie mogę na to patrzeć. Trzeba interweniować, zanim zje całe ciasto. Daj nam, proszę. Oczywiście, że nie. Nie chcę się dzielić. Tak? No to masz za swoje, Mila. Puść mnie, Alex.
Masz teraz krem na całej twarzy. To nie jest śmieszne. Zaraz też dostaniecie trochę słodyczy. To jest to, czego chcieliście, prawda? Trafiłaś Julie prosto w oko, jakie to zabawne. Ej, co ty sobie wyobrażasz, Mila? To wasza wina. Kontynuujmy, mamy nowe danie.
No.
Tym razem ja otworzę.
Come on!
Nie mogę uwierzyć własnym oczom, to kaktus. Wygląda niesamowicie. Obawiam się, że jest zbyt kłujący. O tak, jak boli! Nie trzeba było go dotykać gołymi rękami. Dobrze, że mam plaster. Daj, zakleję ci palec. Dobra, dzięki. Co ja bym bez ciebie zrobiła, Alex? Proszę bardzo, tak jest znacznie lepiej. Wyciągnijcie karty. Super! Nie muszę go dotykać. Tylko nie to. Muszę go polizać. A ja muszę ugryźć. Chętnie to zobaczę. Do dzieła, Mila.
No.
Lepiej ty. Jestem gotowa ci ustąpić. A ja tobie zaczynaj. Wystarczy, bo zaraz oszaleję. Zagrajcie i uczciwie zdecydujcie, kto zaczyna. Mm, to niezły pomysł. Spróbujmy, Julie. Świetnie, wygrałam. Ty zaczynasz. Alex, po co w ogóle to wymyśliłeś? Byśmy sobie poradziły bez ciebie. Jak to boli! Cały język sobie podrapałam. Spójrzcie.
No!
To straszne! Po prostu zrobiłam wam kawał, a wy uwierzyliście. To nie jest zabawne, Julie. Poliż to jeszcze raz. Tylko nie to. Chwila, mam pomysł. Trzeba ogolić kaktusa, wtedy będzie niegroźny. Moim zdaniem ten tryb jest za słaby. Spróbujmy włączyć tryb turbo. No to mi się podoba. W ten sposób na pewno poradzę sobie z igłami. Patrzcie, to działa! Mogłabym zostać fryzjerką kaktusów. Wystarczy, wszystkie igły na nas lecą. Zrobione. Co tam mówiłeś? Ups, to było niechcący. Jasne. No poliż w końcu tego kaktusa. Dobra, dobra, nie denerwujcie się tak. Teraz z łatwością wykonam to zadanie. Gotowe. Nieważne, jak bardzo się ociągam, w końcu nadeszła moja kolej. Muszę to zrobić szybko i zapomnieć. Fu, jakie to gorzkie! Nie podoba mi się to. Fajnie to obserwować. Mila, co ty wyprawiasz? Przepraszam, Alex, nie mogłam się powstrzymać. Niech to będzie dla ciebie nauczka.
Nadchodzi nasze nowe danie. Ja sprawdzę. To ogromny czupa chups! Rewelacja! Jaki duży! Mam nadzieję, że uda mi się go chociaż polizać. Wymieszajmy odpowiednio karty, żeby było sprawiedliwie. Super! Mogę zjeść lizaka. Kurczę, a ja nawet go nie spróbuję. Hurra, ja mogę go polizać. To nie fair. Przestań się złościć, Mila. To nie pomoże. Wszystko już wiemy. Przepraszam, Alex, ale ja zacznę. Dobra, ustąpię ci. Auć, dlaczego rzuciłaś we mnie opakowaniem? Przepraszam, nie zauważyłam. Julie nie może ugryźć lizaka. Co ty robisz? Chyba oszalała. I tak nie dasz rady rozbić tego lizaka. Przekonamy się o tym. Wezmę młotek. Opamiętaj się, Julie, błagam cię. Nie do wiary. Młotek się roztrzaskał. Twój plan zawiódł. Daj mi tego lizaka. Wiem, jak sobie z nim poradzić. Polizać ja bym go tak mogła. No, trochę to potrwa. Już nie wiem, co robić. Może zrobię sobie manikiur? Gotowe. Co dalej? Spróbuję się zdrzemnąć. Nie, to nie działa. Alex, długo jeszcze. Przyspieszmy to. Mila, oddaj mi tego lizaka. Proszę. Nie chciałam go zabierać. Chciałam tylko trochę pomóc. Fajny wynalazek. Dzięki temu mogę zjeść lizaka o wiele szybciej. Super. Kurczy się. Niewiele już zostało. Takiego czupa chupsa dam radę zjeść. Daj mi go. Jest taki mały. Ciesz się, że w ogóle trochę zostało. Dzięki, Alex. Co to jest? Tu jest coś oprócz lizaka. Wiem, to guma. Super. Kurczę, mogłem ją mieć. Julie, lepiej nie nadmuchuj tak wielkich balonów. O nie, balon pękł. Alex, wygląda na to, że miałeś rację. Julie zaplątała się w gumę. Chyba tu śmierdzi czymś zgniłym. Myślę, że zapach wydobywa się spod pokrywki. Fu, Julie, masz rację. Aż strach sobie wyobrazić, co tam jest. Fu, śmierdząca ryba. A ktoś będzie musiał jej spróbować. Lepiej więc, żebyśmy szybko zaczęli działać. O nie, muszę ją polizać. A ja będę musiał ją ugryźć. A ja nic nie muszę, jestem szczęściarą. Hurra! Aj, moja głowa.
Myślę, że nie ma powodów do radości, Mila. Skoro tak się denerwujesz, Alex, to pozwól, że ja zacznę. Fuj, do tej ryby nawet lepiej się nie zbliżać. Nie chcesz jej polizać? To nie przejdzie. Dobra, dobra, gramy według zasad. Nie, zmieniłam zdanie. Lepiej nie będę lizać tej ryby. Dlaczego? Bo się boję. Ale nie jestem tchórzem. Spróbuję jeszcze raz. Alex, puść mnie! Ja tylko pomagam ci wykonać zadanie. Nie prosiłam cię o pomoc. Teraz twoja kolej. I na pewno od tego nie uciekniesz. Dlaczego to zrobiłaś, Julie? To obrzydliwe. Teraz jesteśmy kwita.